No to cześć, będziemy pakować paczuszkę z ogłowiem. Więc tak, ja zaczynam od tej rzeczy. Tu jest liścik do tej osóbki z informacją tego, co za chwilę będę robić, czyli odpinać wędzidło z ogłowia. Więc gdyby coś, a jak coś, to możesz po prostu zobaczyć ten filmik. Więc tak, ogłowie ogólnie jest, tutaj są wodze. Więc tak, ogłowie jest ogólnie w pełni regulowane i będziemy odpinać to, czyli to, co jest od wędzidła. I moim zdaniem wszystkie ogłowia w ogóle, wszystkie ogłowia dla hobby horse'ów powinny mieć taką regulację. Odpinamy, to dajemy do tyłu i odczepiamy. Już jedna strona odpięta, druga strona. I tak w ogóle jest ze wszystkimi sprzączkami, ze wszystkimi ogłowiami u mnie. Więc nawet na czułek, jeżeli chcecie, możecie wymienić. I to już jest do zapięcia na przykład innego ogłowia. Boże, wędzidła. Tak wygląda ogłowie. Z naczółkiem. Bardzo ładnym. Ja go tam jeszcze potem ustawię. Wędzidło dajemy do tego woreczka. Jest one ruchome i ma one 5 cm. Sam raz na konie, które mają miejsce w pysku na 5 cm. To kółeczko też jest ruchome. I do tego jeszcze wodze. Ja wodze zwykle wiążę tutaj, więc chwileczkę. No i trafiła się taka fajna wstążka, troszeczkę świąteczna i chyba parciana. Oj, nie wiem. Ale można ją na przykład użyć potem do modeli, jeżeli interesuje się ta osoba modelami. Mam nadzieję, że na tym woreczkach puszystych z powietrzem będzie wygodnie temu ogłowiowi. Tutaj liścik z rabatem. No i do tego jeszcze przygotowałam rzeczy, które mam ogólnie na oddanie. Mam nadzieję, że się osóbce spodoba. Gratisy. Trochę i dużo, ale w ostatnim czasie właśnie daję dużo fajnych gratisów osobom, które ode mnie kupują. No i tak wygląda paczuszka. Jeszcze ją tylko zapakować, w sensie zakleić i będzie gotowa do wysyłki. No. Już.